Bardzo przepraszam, że y, to jest trzecia już część tego, ale po prostu miałem za mało pamięci na kamerze. Ale już powracam, to już będzie dłuższy kawałek.
Właśnie, bardzo przepraszamy za tą usterkę, ale no, tak się dzieje po prostu na radioaktywnym terenie.
Po prostu szybko pamięć za zawala. Nie wiadomo je, czym.
<clears throat> Właśnie idziemy drogą, która jest jedynie wykorzystywana do przejścia. Kuba, uważaj. Uważaj, tu jest żmija.
O kurde.
Uwaga.
Nie zauważyłem jej.
Żmija.
Jej się nie rusza. Ale syczy. Pierwszy raz widzę żmiję.
Rusz. Proszę Państwa, to jest niebezpieczne.
O, to jest radioaktywna żmija.
Musimy się wycofać. Kuba, niech reporter się wycofa.
Aż po prostu...
To jest niebezpieczna żmija.
Niech się po prostu gdzieś pójdzie do trawy i możemy ruszyć dalej. Nigdy nie wiadomo, co radioaktywne zwierzę może zrobić. O, rusza się.
Potrzebowalibyśmy jakiegoś kija. Ale
Nie, lepiej jej nie denerwować.
no właśnie, to jest z jednej strony też. Więc,
On już sobie idzie.
więc proszę Państwa, lepiej uważać i być pod opieką przewodnika, ponieważ Państwo nadepną lekko na tą żmiję, ugryzie i już mogą Państwo się pożegnać w ciągu piętnastu sekund życiem.
Zwykła żmija by nie zabiła, ale to jest radioaktywna.
I też jest najgroźniejsza w Polsce, w Konfederacji Europejskiej. W, re, w rejonie Polski taka żmija jest bardzo niebezpieczna, ponieważ to była zwykła, zwykła żmija, ale kiedy, w, kiedy tutaj, znaczy to, przepraszamy, to nie jest Czarnobyl, tylko z Myszków, w którym, w którym zrobiono elektrownię atomową, ale ona wybuchła.
Już sobie poszła. Ale i często ten rejon nazy- nazywano też Czarnobylem.
Właśnie, bo, szczer, bo to można powiedzieć jest powtórka Czarnobyla. Według mnie najlepiej jest przejść tędy.
Jak czy pan reporter myśli tak samo, czy, że przejść górą?
No.
No to idziemy. Proszę Państwa, na razie musimy się z Państwem pożegnać, ponieważ... Ale wrócimy do czwartej części, ponieważ na górze będzie coraz bardziej radioaktywność. I mu... Jak zejdziemy w odpowiednim miejscu, to wtedy Państwu yy, <clears throat> wtedy włączymy, ale i też reporter by miał trudność yy, z, z schodzeń, yy, wchodzę na wejście, no, wchodzeniu z, z kamerą na nasypie.
Wchodzenie z kamerą na górę.
Więc żegnam się z Państwem, ale za chwilę wrócimy.